Hej, cześć, to Oes, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale Zagrajmy w Super Mario Bros. 2 i dzisiaj jest to ostatni odcinek, kiedy ogrywamy tą <laughs> jakże ostatnią część trylogii Super Mario Bros. Na NES-a, chociaż tutaj nagrywam wersję SNES-ową. Gdyż się mi się ogólnie pomyliło, jednak jest tutaj 7 światów, a nie 8 jak zwykle. Więc cóż, niby powinniśmy grać dzisiaj Luigim, ale postanowiłem, że skoro jest to Super Mario, ogramy go Marianem. A zresztą i tak w sumie widzieliśmy gameplay wszystkich bohaterów, więc nie powinno pójść tak źle. Oh yeah, Mario Bros. It's me, Mario. Dobra. Aha, fajnie. Dobra. Tutaj jest miksturka? Nie. Ale ogólnie te ptaszki tutaj, co latają, bardzo nam się przydadzą później. Aha, dobra. I tak w sumie miałem ostatnie życie, więc wywalone. Dobra. Tego też nie było. O, miksturka. Dobra. To tą miksturkę chyba musimy gdzieś dać. Nie wiem, tutaj? Nie. A, dobra. Wiem już gdzie. Dobra. Chyba tutaj musi pójść. O, tu. Ta, dobrze wiedziałem. Dobra, grzybek jest. Monetki też są. By teraz tylko, żeby głupio tego nie stracić. Tutaj coś jest? Okej, tutaj są sparki. Dobra. O. Wiem, dziwny odgłos wydam, ale... O. O to mi chodziło. Jeszcze monetki sobie nazbieramy. A, nie żałujmy. Dobra. Więc teraz powinniśmy przejść tutaj. Głupi bomba. Dobra. I teraz powinniśmy się udać tymi orłami. Tylko gdzie by mnie tutaj najlepiej... O. Sądzę, że... Poczekajmy, aż jeden przeleci. O, dobra. Oj, patrzcie. O! Dobra. To teraz już łapię. Łapię już aluzję.
Dobra, zaczekajmy, aż tamten przyleci. Bo teraz powinienem przylecieć tam, ale... Ech, dobra. O. Dobra. O, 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 o. O, dobra, to jest to, co nam potrzebne jest. Czyli ten taki... No. W sumie wiecie co. Rakieta. O, i teraz mamy dosyć trudny moment, bo o ile Peach by to było łatwo i Luigi, ale my gramy Marianem. Tradycjonaliści jedni. To trzeba przejść przez taki tunel. O, właśnie to jest najgorsze w tym, że jest tutaj kilka warstw. A! O, ładnie to przeszłem. A! Ech. Dobra, zaczynamy przynajmniej z czterema życiami. Znaczy czterema serduszkami, bo cztery życia to i tak mamy. Nie wiem, po co te czeresieńki zbieramy, ale... Dobra. Spokojnie, Shy Guye. Jestem z wami. Nie no, już tej gwiazdki już nie zbiorę. Aj. Dobra. Jesteśmy z powrotem. Idź. Idź pan. Idź pan stąd.
Dobra. Dawno w sumie Marianem nie graliśmy, więc... Ciekawe, czy jakaś... O, dobra, dobra. Spoko loko, już rozumiem. I tak mamy ten... 4 serduszka, więc powinno pójść w miarę prosto teraz. O życie to się nie martwię też, bo... O. Dobra, teraz może pójdzie jakoś łatwiej. Dobra. Ej. O, już jest boss chyba. To jest boss? Tak, już boss, już gra ta muzyczka. Dobra, Birdo. I pomnas. Ale dobra. No, życie mamy to najważniejsze. O! I super. Ja się tam cieszę. Dobra, mamy 8 monet. Zobaczymy, co nam dzisiaj wylosuje się. O! Aj, zdupczyłem to. Dobra. O, znowu? Łe! Za późno kliknąłem. O, znowu te. Dwa żyćka. Siódemeczka. O, mogłem kliknąć cherry.
Cherry. Dobra. Okej, te ziutki. Dwa żyćka znowu. 8 żyć już. Więc całkiem fajnie. Mamy już tam jakieś tam zaplecze. A i tak to jest w sumie ostatni raz, kiedy możemy skorzystać z tej gry w ogóle. Więc no potem już nie będzie tak łatwo. O dobra, będzie już. Już wiem, że będzie dobrze. No, 9 żyć. Chyba tyle nam wystarczy. Więc dobra. Teraz robię save'a, bo teraz będzie nasz ostatni poziom. Taki w niebiosach się zaczyna. Dobra, widzę, że mam tylko dwa serduszka, więc wypadałoby jakoś je zwiększyć. Dobra. Aj. Dobra. Oj, panzery głupie. Dobra, jakoś ominąłem te panzery. A! Dobra. A. Znowu sparki. Czy ja się tutaj odrodzę? Bo już nie wiem, ile ja żyć już straciłem, ale... Dobra, tutaj się odradzamy. Ojej. A, dobra. Dobra, na szczęście oni nie mogą dotykać, przechodzić przez te łańcuchy, więc taki mam plus. Dobra, mam tyle żyć, więc możemy je zmarnować do woli. No, a na finałowego bossa zbytnio nie będę sobie oszczędzał. Dobra. Dobra, spróbujemy teraz. Znaczy, mam ogólnie pomysł, jakby to zrobić, bo widzicie tam ten łańcuchy? No.
Prawie by był. Dobra. Tutaj? No. Mam nadzieję, że tutaj się odrodzimy. Dobra. Bo tutaj są ogólnie... No. O. Ale ja to skopałem. Dobra. Dobra. Mamy te trzecie serduszko. Dobra. Jak najwyżej będzie trudno, to znowu się tam wczytam save'a. Dobra. O, tu już jest tylko jeden ten spark. O, tutaj. Gdzie się odrodzimy? Gdzie się odrodzimy? To jest pytanie. Dobra. Mamy trzy życia. Trzy serduszka. Mylę ciągle trzy życia z trzema serduszkami. A, chyba tutaj musimy iść. No. O. O dobra, wyszliśmy na zero już powoli. Dobra.
O. O, dobra. Czy tutaj się odrodzimy? Tak, tutaj. Panzery. Nie panzery, tylko sparki. A to jest powalone, że te wszystkie tutaj przeciwnicy w Mario mają te imiona. O, dobra, to teraz wiemy, co będzie. Okej. Cztery serduszka. Super. Czyli mamy limit. Dobra, to może teraz save'ik będzie. No, to jesteśmy całkiem już blisko. Ogólnie ta gra jest bardzo łatwa, ja tutaj tak robię z tego drugie Lost Level. W sumie to jest Super Mario Bros. 2, no czy Lost Levels miało być oryginalne Super Mario Bros. 2, więc... Dobra. O. Dobra. To teraz będziemy mieli... Dobra, kolce nie są na szczęście od razu śmiertelne dla Mariana, jak dla Megamena. Więc całkiem plus. Ile? No, 3 życia jeszcze. Czyli tutaj. Więc dobra.
Dobra, tutaj będzie ten strzelający, więc... Boom. O, Birdo. Głupia Birdo. Dwa życia. Ale będzie powalone, jak będziemy przechodzili finalnego bossa na jednym życiu. Znaczy już i tak jestem do tego już do tego przywykłem, więc... Dobra. Okej, dobra, czyli będzie potrzebny nam klucz. Dobra, bo widzę tutaj fantoma, więc... Dobra, zaczekajcie. Dobra. O. Ha. Dobra. O! I tutaj wygląda to troszeczkę dziwnie, bo tak jakby... O, właśnie tutaj nie ma żadnego birdo ani nic. Otóż jeżeli to weźmiemy, to wtedy ta maska nas atakuje. Dobra. No chodź tutaj, ptaszku.
Aj. O. Dobra. I teraz finalna walka. No. Finalny skurczybyk. Czyli Walt. Czy jak to tam zwał. Czyli to, po który jakiś zbudował jakąś maszynę do snów itp. No, ogólnie... No, w tej grze głównym przeciwnikiem nie jest Bowser, tylko właśnie ten cały Walt, który właśnie zbudował właśnie tą maszynę. I dobra. O, dobra. Dobra, z jakieś 6 razy trzeba go uderzyć, więc nie jest to jakiś trudny boss. Ogólnie ta gra nie jest trudna, tylko ja po prostu w nią nie umiem grać. Dobra. Aj. Dobra. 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 Ja mam już serduszek. Ostatnie życie. No hard mode. Dobra.
O! Dobra, udało się. I w końcu <laughs> po wszystkim uwalniamy świat, jesteśmy kurde jakimiś bohaterami. No. I jesteście wolni. Wy dziwne latające ludki. I cóż, tak oto prezentuje się Super Mario Bros. 2. O, Luigi tylko zagrał dwa poziomy? Znaczy trzy poziomy? Ciekawie. No ale tak, to tak się prezentuje Super Mario Bros. 2. Mam nadzieję, że wam się gra podobała. I cóż, jest to wyjątkowo inna gra od tych gier 2D z Mario, ale myślę, że warto to mieć zagranych. Więc dobra, udało się. O nie, czy to wszystko był tylko sen Mario? Huh. No w sumie to idealnie się gra z na przykład Super Mario Bros. 3, które jest tylko przedstawieniem teatralnym, więc ciekawie, ciekawie. To w sumie wiele wyjaśnia też. O, Mario wstał. No. To wszystko był tylko sen. Taka sytuacja. Dobra, teraz napisy końcowe. Ogólnie gra bardzo fajna według mnie. I cóż, to już by było na tyle z tego odcinka. Zostawiam wam teraz z napisami końcowymi. I cóż, to już by było chyba na tyle. Trzymajcie się, do zobaczenia, jolo, cześć i siemanko. O, w ogóle tutaj mamy napisane, jak się nazywają przeciwnicy. Jeden nazywa się Twitter. <laughs>